Telewizja Regionalna Krajna TV. Wyjątkowy gatunek telewizji.
Szanowny panie dyrektorze, szanowna pani dyrektor, drodzy nauczyciele, maturzyści, jest nam niezmiernie miło w imieniu całego rocznika przywitać Was w ten piękny, zimowy wieczór na naszym balu studniówkowym. Już tylko symboliczne 100 dni dzieli nas od przystąpienia do jakże ważnego dla nas egzaminu dojrzałości. Czas mija nieubłaganie. Dokładnie pamiętamy moment, gdy przed 4 laty, trochę przestraszeni, rozpoczęliśmy naukę w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Więcborku. Dziś stajemy tu jako maturzyści, poważni, ułożeni i pełni zapału. Przed nami najintensywniejsze 3 miesiące nauki.
Pomimo ostatnich niedogodności wynikających ze zdalnego nauczania, nie straciliśmy optymizmu i wiary w nasz sukces. Szkoda nam tylko, że mieliśmy przerwę od szkolnych przyjaźni, integracji na szkolnych wycieczkach czy od zwykłego spędzania czasu na przerwach. Budowanie relacji na lata wymaga codziennego kontaktu ze sobą, a tego nam najbardziej brakowało. Dzisiaj jednak uśmiech nie powinien znikać z naszych twarzy. To jeszcze nie pora na pożegnanie, ale to dobra okazja do podziękowań. Pragniemy szczerze podziękować za wszelkie dobro, którego doświadczyliśmy podczas naszego pobytu w murach szkoły.
Szczególne podziękowania kierujemy do naszych wychowawczyń, które zawsze starały się służyć nam pomocą, obdarzały zrozumieniem i wiernie towarzyszyły nam we wspólnej wędrówce przez szkołę średnią. Doceniamy trud, jaki włożyły panie w nasze nauczanie. Pragniemy podziękować za przekazaną wiedzę, za wyrozumiałość i cierpliwość. Jednocześnie szczerze przepraszamy za wszelkie kłopoty, których przysporzyliśmy. Mądrość i rozwaga przychodzą z wiekiem. Chcielibyśmy przy okazji podziękować nauczycielom wychowania fizycznego za pomoc w przygotowaniu nas do odtańczenia poloneza, a także wszystkim uczniom, którzy zaangażowali się w pomoc przy organizacji studniówki. Bez was by nas tutaj nie było. Miło nam, że zaszczycili nas dzisiaj swoją obecnością nasi nauczyciele i że będą nam towarzyszyć w zabawie.
Szanowni nauczyciele, rodzice, goście, drodzy uczniowie. Dzisiejszy bal nazywany jest studniówką. Zebraliśmy się dziś wieczorem, aby uczcić fakt zbliżającej się matury, egzaminu dojrzałości na tym tradycyjnym spotkaniu. Już za 100 dni przystępować będziecie, drodzy maturzyści, do egzaminu z matematyki, języków obcych, ale jeszcze wcześniej czeka Was egzamin z języka polskiego. Życzę Wam w tym okresie czasu zajętego w dużej mierze efektywną nauką. Przed Wami bowiem wielka próba. Serdecznie życzę Wam tego, abyście wyniki podawane z tej matury przyjmowali w takiej samej atmosferze jak dzisiejsza studniówka. Pragnę serdecznie podziękować wychowawcom klas maturalnych, nauczycielom współpracującym z nimi oraz naszym rodzicom, bez których ten dzisiejszy bal by się nie odbył. Wasi rodzice na pewno są z Was bardzo dumni, szczególnie dzisiaj. I pamiętajcie, że troska o Was będzie im zawsze towarzyszyła, również po tym, jak wybierzecie własną drogę. A dzisiaj jest czas zabawy. Mam nadzieję, że ten bal będzie dla Was niezapomnianym przeżyciem, że pozostanie na zawsze miłym wspomnieniem młodości. Widziałem ją w konfetti błyskach, wirze par i razem z nią chłonąłem tej przygody czar. I to był właśnie taki bal. Na jedną parę, dwoje serc. Jeszcze mi trochę jakby żal i chciałbym do tych wspomnień biec, bo to był właśnie taki bal. Wszystkim uczestnikom życzę wspaniałej zabawy. Studniówkę w 2020 roku uważam za otwartą.